Rozwój tak, odkrywki nie. Alternatywa. Gmina Gussing leży w południowo-wschodniej Austrii przy granicy z Węgrami. Bliskość żelaznej kurtyny spowodowała, że inwestowano tu wyłącznie w drut kolczasty, odgradzający demokrację od komunizmu. Gmina do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku była najsłabszym regionem w Austrii.
Es ist der einzige Bezirk Österreichs ohne Autobahn- und, und Bahnanschluss.
To jedyny obszar w Austrii bez dostępu do autostrady i kolei.
Und wie gesagt, also in dieser Region, die direkt am Eisernen Vorhang gelegen ist, hat es wirklich hier keine Arbeitsplätze gegeben und sehr viele Probleme.
Na tym obszarze, który leżał tuż za żelazną kurtyną, brakowało pracy i było wiele problemów. Brak infrastruktury, odpływ kapitału, wysokie bezrobocie i migracja ludności do dużych miast. Wydawało się, że tylko cud może uratować Gussing przed powolną śmiercią i zniknięciem z mapy. W tej dramatycznej sytuacji władze gminy postawiły wszystko na jedną kartę – na energię odnawialną.
Wir haben dann eine Analyse gemacht, wie wir diese Region nachhaltig verändern können.
Dokonaliśmy analizy dotyczącej tego, w jaki sposób możemy długotrwale zmienić ten region.
Und hier ist eben dann die erneuerbare Energie zum Thema geworden, weil wir äh, draufgekommen sind, dass vor über zwei Jahrzehnten allein in dem kleinen Bezirk Güssing, wo sechsundzwanzigtausendfünfhundert Einwohner wohnen, fünfunddreißig Millionen Euro jedes Jahr allein durch Energiezukäufe hier die Region an Wertschöpfung verlassen haben.
Wybraliśmy energię odnawialną dlatego, że w ciągu ostatnich dwudziestu lat na samym niewielkim obszarze Gussing, który zamieszkuje dwadzieścia sześć tysięcy pięćset osób, co roku wydawano na energię trzydzieści pięć milionów euro. Pieniądze znikały w kieszeniach koncernów energetycznych spalających paliwa kopalne, a region cierpiał biedę. Postanowiono zatrzymać te środki w Güssing. Alternatywą było wytwarzanie własnej energii z biomasy i słońca.
Transformacja Güssing zaczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, kiedy to władze gminy postanowiły, że wszystkie budynki użyteczności publicznej przestaną korzystać z energii wytwarzanej z paliw kopalnych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku rozpoczęto budowę własnej sieci energetycznej. Początkowo ciepło z biomasy dostarczano tylko do dwudziestu siedmiu domów, ale nie przestawano inwestować w sieć i propagować idei wśród mieszkańców.
Wir haben mit ganz kleinen Fernheizwerken hier begonnen für wenige Abnehmer.
Zaczęliśmy od małych elektrociepłowni dla nielicznych odbiorców.
Nur es hat sich in kürzester Zeit dann herauskristallisiert, war günstiger wie fossile Energie, wurde auf einmal die Wertschöpfung in den kleinsten Orten belassen, da ist das Geld in der Region geblieben, es sind dadurch Arbeitsplätze entstanden und so konnte das immer weiter ausgebaut werden.
Wkrótce stało się jasne, że nasze plany mają sens. Energia była tańsza niż energia z paliw kopalnych. Wzmocniona została gospodarka okolicznych obszarów. Pieniądze zostały w regionie i powstały nowe miejsca pracy. To z kolei umożliwiało dalszą rozbudowę. W następnych latach w Güssing zaczęto generować energię elektryczną i rozszerzano system ogrzewania dla całego czterotysięcznego miasteczka. Kolejnym bodźcem do rozwoju było wstąpienie Austrii do Unii Europejskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Güssing jako słaby gospodarczo region otrzymał specjalne wsparcie.
Wir haben den Sonderstatus hier, heißt jeder Betrieb, der sich hier im Burgenland niederlässt, kriegt hier mehr Förderung als sonst irgendwo in Österreich und deshalb wurde diese Region auch für Firmen, für Investoren interessant.
Otrzymaliśmy szczególny status. Każdy zakład, który tu powstanie, dostanie więcej dofinansowania niż na innych obszarach Austrii. Dlatego ten region stał się bardziej interesujący dla inwestorów. Zasadniczą rolę w pozyskiwaniu inwestorów odegrała rosnąca niezależność energetyczna Güssing. Energia z biomasy stała się magnesem dla kapitału, ponieważ jest o dwadzieścia pięć procent tańsza od tej oferowanej przez koncerny energetyczne. Dzięki temu w czterotysięcznym Güssing zainstalowało się już sześćdziesiąt firm, tworząc ponad tysiąc sto miejsc pracy. Problem bezrobocia całkowicie zniknął.
Früher wären die nicht gekommen, weil wir wegen keine Verkehrsinfrastruktur haben.
Wcześniej nie przybywali, ponieważ brakowało infrastruktury.
Jetzt auf einmal kommen sie.
Teraz napływają z powodu lepszego dofinansowania, ale także dlatego, że możemy zapunktować dzięki tej energii, którą sami tutaj wytwarzamy.
Auf der einen Seite, weil es hier eben eine bessere Fördersituation gibt, aber mittlerweile können wir auch mit günstigen Energie, die wir von uns selbst erzeugen, hier natürlich punkten können.
Dziś w mieście Güssing mamy trzy duże zakłady przemysłowe, w tym dwóch największych producentów parkietów w Austrii.
Wir haben heute drei Industriebetriebe in der Stadt Güssing, das sind die zwei größten Parketterzeuger Österreichs, die genommen werden, um Energie zu erzeugen und sie natürlich den Vorteil der günstigen Energie nutzen können.
Ich odpady są wykorzystywane do produkcji energii i zakłady te oczywiście mogą korzystać z taniej energii. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku władze gminy poszły o krok dalej. Postanowiły wcielić w życie pilotażowy na skalę światową projekt dotyczący produkcji alternatywnego paliwa z drewna. Program jest na tyle nowatorski, że rafineria produkująca paliwo objęta jest klauzulą tajności i nie można jej filmować.
Wichtig ist aber ein wesentliches Ziel, äh, Treibstoffe zu erzeugen.
Istotnym elementem jest pozyskanie paliw.
Wir sind dort im Forschungsschwerpunkt.
Prowadzimy badania i w ciągu następnych pięciu lat chcemy sami wytwarzać paliwa, których potrzebuje region.
Dieser Schwerpunkt soll wirklich dorthin führen, dass wir in den nächsten fünf Jahren wirklich die Menge an Treibstoff, die in der Region braucht, dass wenn der Forschungsbereich abgeschlossen ist, wirklich hier Anlagen gebaut werden, wo wir die Menge wir brauchen, dann selbst wieder erzeugen können.
Za pomocą własnych technologii badamy wytwarzanie oleju napędowego oraz gazu ziemnego. Chcemy jednak dążyć do zakończenia badań i zbudować tu zakłady, w których będziemy mogli wytwarzać tyle paliwa, ile potrzebujemy.
Und dadurch könnten wir wiederum zwanzig Millionen circa an Wertschöpfung in der kleinen Region hier belassen.
Wówczas dwadzieścia milionów euro pozostanie w regionie. Dziś Güssing z biomasy produkuje ciepło, energię elektryczną, gaz i biopaliwa. Gmina generuje dwadzieścia dwie megawatogodziny mocy rocznie, w tym osiem megawatogodzin to nadwyżka sprzedawana do sieci krajowej. Sprzedaż nadwyżki mocy przynosi około pięć milionów euro przychodów, z czego dużą część gmina przeznacza na dalszy rozwój technologii energii odnawialnych.
Wir haben das Potenzial der Sonne. Die Sonne schickt uns fünfzehntausend Mal so viel Energie, wie die ganze Erde braucht.
Mamy potencjał w postaci słońca. Słońce wysyła nam piętnaście tysięcy razy więcej energii, niż potrzebuje cała planeta.
Also wenn wir die nutzen, reicht das ganz gut. Wir haben die Wasserkraft, wir haben die Windkraft, wir haben Biomasse, es gibt die Geothermie, also Erdwärme.
Jeśli jej użyjemy, wystarczy nam w zupełności. Mamy energię wodną, wiatrową, biomasę, geotermię, czyli ciepło ziemi.
Also man muss schauen, was in einer Region an Möglichkeiten vorhanden sind und sich dann dementsprechend einen Energiemix zusammenrühren, damit man das umsetzen
Trzeba się rozejrzeć za możliwościami w danym regionie i stworzyć odpowiednią mieszankę tych energii. Obecnie rozwojem i koordynacją projektów energetycznych w Güssing zajmuje się nowoczesne Europejskie Centrum Energii Odnawialnej, wybudowane i finansowane przez gminę, Unię Europejską i rząd austriacki. Centrum prowadzi również programy edukacyjne dla młodzieży i dorosłych oraz szkolenia dla techników instalujących odnawialne źródła energii. Centrum rozszerza też działania na cały południowo-wschodni region Austrii, Burgenland.
kann. Aber wenn man heute schaut, das kleine Burgenland hat insgesamt auf viertausend Quadratkilometer zweihundertfünfundachtzigtausend Einwohner.
Należy wziąć pod uwagę, że mały Burgenland o obszarze czterech tysięcy kilometrów kwadratowych i liczący dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców za półtora roku będzie mógł pokryć całkowite zapotrzebowanie na energię zarówno prywatnych domów, jak i zakładów przemysłowych wykorzystujących tylko energię odnawialną.
Wir werden in knapp eineinhalb Jahren bereits den kompletten Strombedarf des ganzen Burgenlandes für Haushalte, Priva-, äh, Gewerbe und auch Industrie zu hundert Prozent aus erneuerbarer Energie erzeugen.
Poprzez swoje proekologiczne działania gmina stała się sławna na cały świat. Centrum tygodniowo gości czterystu ciekawych osiągnięć wycieczkowiczów ze wszystkich kontynentów, w tym znanych polityków i naukowców.
In der Stadt Güssing konnte von einundneunzig bis heute siebenunddreißig Tonnen, äh, siebenunddreißigtausend Tonnen C O zwei Ausstoß auf vierundzwanzigtausend Tonnen reduziert werden.
W Güssing udało się zredukować emisję C O dwa z trzydziestu siedmiu tysięcy ton w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku do dwudziestu czterech tysięcy ton w dniu dzisiejszym.
Hier sieht man schon, also wir haben seither eine weit bessere Luft- und auch Lebensqualität.
Widać zatem znaczną poprawę w jakości życia.
Und das, äh, dankt uns heute auch die Bevölkerung.
Mieszkańcy mają nie tylko tańszą energię, ale i wyższą jakość życia.
Nicht nur vergünstigte Energie, sondern auch eine bessere Lebensqualität.
Chcemy przekazać kiedyś naszym dzieciom tę ziemię w nienaruszonym stanie.
Das ist natürlich das Ziel, dass wir unsere werden dann unseren Kindern intakt auch übergeben können.
Rolnictwo w Güssing przestawiło się na produkcję roślin energetycznych. Rolnicy całkowicie odstąpili od hodowli zwierząt. Efektywniejszym oraz bardziej ekonomicznym rozwiązaniem okazało się przeznaczenie traw pozyskiwanych z pól pod produkcję biogazu.
Konsumverhalten ändern müssen.
Musimy zmienić nasze zachowania konsumenckie.
Man wird auch Energie anders über transportieren, man wird intelligente Netze irgendwo errichten müssen und natürlich ein weiterer Schwerpunkt Speicherung von Strom sein.
Trzeba będzie inaczej transportować energię oraz założyć sieci inteligentne. Kolejną ważną sprawą będzie magazynowanie energii, na przykład prądu elektrycznego.
Ich denke, diese offenen Fragen werden werden in den nächsten Jahren, da bin ich sicher, dass das passiert, weil die fossilen Energieträger in den nächsten Jahrzehnten irgendwo zu Ende gehen, fortkommen und man wird automatisch irgendwo Alternativen suchen müssen.
W ciągu najbliższych lat te sprawy zostaną wyjaśnione. Energia odnawialna będzie miała przyszłość, gdyż paliwa kopalne wyczerpią się i automatycznie będzie trzeba szukać alternatyw gdzie indziej.
Die erneuerbare Energie
Równolegle do rozwoju energetycznego i przemysłowego inwestowano w infrastrukturę. Rozbudowano drogi i hotele, dzięki czemu Güssing to dziś popularne miejsce dla turystów ceniących sobie zdrowe lasy i czyste powietrze.
schafft nicht nur Arbeitsplätze oder lässt Wertschöpfung in der jeweiligen Region, bessere Lebensqualität und ich glaube, das allein ist eine Chance, die man nutzen sollte.
Odnawialna energia nie tylko stwarza miejsca pracy i wspiera regionalną gospodarkę, ale także podnosi jakość życia i trzeba wykorzystać tę szansę. Gmina Mureck znajduje się w południowo-wschodniej części Styrii, tuż przy granicy ze Słowenią i liczy zaledwie około tysiąc siedemset mieszkańców. Mimo tego od wielu lat Mureck jest doskonałym przykładem na światowym poziomie, w jaki sposób odejść od wykorzystywania kopalnych źródeł energii i obrać drogę zrównoważonego rozwoju dzięki źródłom odnawialnym.
Es begann Mitte der achtziger Jahre.
Wszystko zaczęło się w połowie lat osiemdziesiątych.
Es haben einige Bauern in den fünfziger Jahren mussten etwa zwanzig, dreißig Prozent der Ackerfläche eines Bauern, äh, verwendet werden, um das Ross, das damals die Zugkraft geliefert hat, durchzufüttern.
Kilku rolników siedząc w gospodzie zastanawiało się, jak możemy znów sami wytwarzać energię. W latach pięćdziesiątych rolnik musiał przeznaczyć około dwudziestu do trzydziestu procent powierzchni pól uprawnych na wykarmienie koni, które stanowiły wówczas siłę pociągową.
Wieso kann man das heute nicht wieder machen?
Dlaczego znów nie możemy tak robić?
Und hier ist man auf die Idee gekommen, aus Raps Biodiesel zu erzeugen.
Wówczas pomyślano o tym, by z rzepaku wytwarzać biopaliwo. Przełom rozpoczął się na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy to mała grupa lokalnych rolników zainteresowanych produkcją własnego paliwa z olejów roślinnych, wsparta przez gminę, założyła spółdzielnię. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku spółdzielnia zrzeszająca już pięciuset pięćdziesięciu udziałowców wybudowała zakład produkujący biodiesel. Postawiono również pierwszy dystrybutor biopaliwa na świecie.
Wo zu Beginn etwa vierhunderttausend Liter Biodiesel erzeugt worden sind, heute sind wir bei einer Größenordnung von fünfzehn Millionen Liter Biodiesel.
W latach dziewięćdziesiątych zakład ten wytwarzał czterysta tysięcy litrów biopaliwa. Dziś wytwarzamy piętnaście milionów litrów biopaliwa.
Początkowo paliwo ekologiczne wytwarzano z oleju rzepakowego, ale szybko odkryto bardziej intratne źródło surowca.
Und man gewinnt aus einer Tonne äh, Altspeiseöl circa achthundertfünfzig Liter Biodiesel.
Z jednej tony zużytego oleju jadalnego otrzymujemy około osiemset pięćdziesiąt litrów biopaliwa. Mureck produkuje piętnaście milionów litrów biodiesla rocznie, z czego osiemdziesiąt pięć procent pochodzi z oczyszczonego oleju odkupionego od zakładów gastronomicznych, a dla piętnastu procent źródłem jest olej rzepakowy produkowany przez rafinerię z upraw miejscowych rolników. Spółdzielnia współpracuje z firmami gastronomicznymi w promieniu dwustu pięćdziesięciu kilometrów, pozyskując surowiec nie tylko z Austrii, ale również ze Słowenii i z Węgier.
Der Hintergedanke war auch hier die Wertschöpfung vor Ort und das Geld bleibt im Lande, sondern es bleibt vor Ort, dadurch wird die Kaufkraft in der Region gestärkt.
Myśleliśmy o tym, by zbudować tutejszą gospodarkę. Oznacza to, że sami wytwarzamy energię i pieniądze zostają u nas. Zostają one tutaj, zwiększając siłę nabywczą w regionie.
Das war also hier schon damals der Urgedanke.
Biodiesel z Mureck w dziesięciu procentach wykorzystywany jest lokalnie. Reszta sprzedawana jest na zewnątrz gminy, między innymi aż czterdzieści procent produkcji zasila komunikację miejską w stolicy regionu Grazu. Paliwo jest chętnie kupowane, ponieważ jest tańsze od tradycyjnego o dziesięć procent. Dzięki temu do tej maleńkiej gminy wpływa rocznie milion euro ze sprzedaży samego biopaliwa.
Gmina Mureck wytwarza sto sześćdziesiąt procent energii, której sama zużywa. Stała się w ten sposób eksporterem energii.
Mureck nie ograniczył się wyłącznie do produkcji ekologicznego paliwa. Zainwestowano również w ciepłownię na biomasę oraz elektrownię wytwarzającą prąd z biogazu. Obecnie dziewięćdziesiąt siedem procent mieszkańców korzysta z energii wytwarzanej w gminie, która jest samowystarczalna energetycznie, co jest zjawiskiem jeszcze dość rzadkim w świecie.
Das Besondere dieser Anlagen hier ist, dass sie zusammenarbeiten.
Zakłady te wyróżnia fakt, że współpracują ze sobą.
Ein Produkt ist, das nicht unbedingt geschwind benötigt wird, kann in der Biogasanlage eingesetzt werden, ist ein wertvoller Energieträger.
Gliceryna, która powstaje w wyniku produkcji biopaliwa i nie jest zbytnio potrzebna, może zostać użyta w biogazowni i stać się wartościowym nośnikiem energii.
Die Wärme, die bei der Biogaserzeugung, bei der Stromerzeugung aus Biogas entsteht, wird in der Nahwärme eingesetzt und versorgt Mureck mit, mit Wärme.
Ciepło powstałe podczas produkcji biogazu wykorzystywane jest w zakładzie Nachwärme i dostarcza gminie Mureck ciepło.
Spółdzielnia w Mureck została skonstruowana w taki sposób, aby żaden z mieszkańców nie mógł zdominować jej zarządu. Najmniejszy udział w spółdzielni kosztuje dwa tysiące euro, największy dziesięć tysięcy euro. Dzięki temu władzę nad przedsiębiorstwem energetycznym mają wszyscy obywatele gminy będący akcjonariuszami.
Tak jest to skonstruowane, że wszyscy mają mniej więcej równe udziały i wszyscy czerpią z tego równe korzyści.
Zbiorowa odpowiedzialność za miejsce, w którym się mieszka i wychowuje następne pokolenia, procentuje zrównoważonym rozwojem i dobrobytem obywateli. Pozwala również wybiegać naprzód. Kolejnym krokiem w Mureck była budowa instalacji fotowoltaicznych. Słoneczna elektrownia zajmuje dziś ponad dwa hektary powierzchni i generuje ponad dziewięćset kilowatów energii elektrycznej rocznie. Jest to również obywatelska inicjatywa.
Przyjeżdżają tutaj delegacje z takich krajów dalekich jak Japonia czy, czy Korea, po to, żeby dowiedzieć się, w jaki sposób można uzyskać niezależność energetyczną. Wszyscy wiemy, że czeka nas kryzys energetyczny, paliwa kopalne się wyczerpią i tutaj mamy rozwiązanie tego problemu, mamy receptę, którą można stosować na przyszłość.
Gmina Bad Waltersdorf usytuowana jest we wschodniej części Styrii. Od wieków był to biedny, rolniczy region. Historia wód termalnych w tej miejscowości rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku poprzez odwierty, których celem było odnalezienie złóż ropy naftowej. Poszukiwania te nie doprowadziły do odnalezienia surowca, jednak na głębokości tysiąca stu pięćdziesięciu metrów natrafiono na wodę termalną. Początkowo termalne źródła wykorzystywano do ogrzewania. Wówczas odkryto, że wody termalne bogate są w minerały i nadają się do celów leczniczych. Wraz z otwarciem spa w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym w gminie zaczęła rozwijać się turystyka.
Dostępność wód termalnych stworzyła podstawę do powstania rozległej bazy turystyczno-noclegowej, w której hotele liczące po trzysta miejsc noclegowych mają obłożenie sięgające nawet dziewięćdziesięciu ośmiu procent w skali całego roku. Rozwój turystyki i usług leczniczych w regionie sprawił, iż ludność nie migruje do większych miast w poszukiwaniu pracy, a stopa bezrobocia jest tu bliska zeru. Nasz sektor energetyczny zdominowany jest przez państwowe koncerny energetyczne, które do produkcji energii używają dwudziestowiecznych technologii opartych na węglu. Alternatywą jest droga, którą wybrały gminy Güssing, Mureck i Bad Waltersdorf. Społeczności te są samowystarczalne energetycznie, czyli nie są uzależnione od koncernów, które mogłyby im narzucać ceny za nośniki energii. Ponadto pieniądze za energię zostają w gminach, a obywatele płacą mniejsze rachunki i dzielą się zyskami. Polska również posiada dogodne warunki do budowy biogazowni, ciepłowni na biomasę, rafinerii biopaliw, farm fotowoltaicznych, a także prywatnych fotoogniw na dachach i mikrowiatraków w ogrodach. Wszystkie wskaźniki świadczą o tym, że mamy korzystniejsze położenie i zasoby niż mieszkańcy Austrii. Jednak tam transformacja była możliwa dzięki zaangażowaniu całej społeczności lokalnej oraz władz gmin. Takiego podejścia u nas brakuje.
Wichtig ist auch noch, das sage ich jetzt als Bürgermeister, wir haben hier Experten eingeladen, die die Projekte erklärt haben.
Ważne jest to, żeby informować społeczeństwo. Zebraliśmy wiele informacji i organizowaliśmy spotkania informacyjne.
Wir sind auch hinausgegangen in die umliegenden Gemeinden, haben dort hier Informationsveranstaltungen noch bekannt werden.
Zaprosiliśmy tu ekspertów, którzy objaśniali projekty. Wyszliśmy jeszcze dalej i zorganizowaliśmy spotkania w okolicznych gminach.
Und wir stehen also hier auf dem Standpunkt in Mureck, Eigeninitiative ist wieder gefragt.
Uważamy, że potrzebna jest inicjatywa własna. Burmistrz powinien wspierać inicjatywy własne.
Der Bürger muss wieder Eigeninitiative werden.
Należy wspierać lokalną gospodarkę.
Ja? Die Wertschöpfung muss vor Ort bleiben.
Denn die Sonne scheint überall.
Słońce świeci wszędzie.